Obsługa procesów płacowych jest kompleksowa, ale przyjazna dla użytkownika. Każdy nowo zatrudniony pracownik jest przypisywany do listy płac, a później automatycznie na niej naliczany. System będzie zawsze naliczał dany typ listy dla pracownika, aż do momentu, gdy użytkownik nie zmieni tego przypisania. W naszym module możliwe jest również jednoczesne obsługiwanie wielu list płac. Dzięki temu użytkownicy mogą pracować na kilku listach naraz, bez szkody dla efektywności całego procesu. System prowadzi również kontrolę limitów ustawowych. Weryfikacji tej podlegają na bieżąco m.in. progi podatkowe, progi składek ZUS czy zajęcia komornicze.